W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób usunąć blokadę ekranu, jeśli właśnie jej zapomnieliście. Sposób, który Wam pokażę, to przywrócenie ustawień fabrycznych Waszego telefonu. Tym samym zostaną usunięte wszystkie zdjęcia oraz zapisane wiadomości, które są w pamięci wewnętrznej telefonu. Także uważajcie na to, aby nie stracić ważnych Waszych danych.
Resetowanie na przykładzie S dwadzieścia cztery, tak samo wygląda to w S dwadzieścia pięć. Najzwyczajniej wy zapomnieliście waszego kodu blokady ekranu, może też to być PIN, tak samo to wygląda, czyli nie możemy wpisać, nie możemy również wyłączyć naszego telefonu, ponieważ ciągle jest wymagana blokada ekranu. Na początek podłączamy zasilanie U S B, przede wszystkim jest to kabel do przenoszenia danych, ten, który dostaliście w komplecie z telefonem, i drugą końcówkę musicie podłączyć do komputera, jest to bardzo istotne. Następnie wciskamy jednocześnie, trzymając klawisz zasilania głośności w dół, y, i zasilanie jednocześnie trzymając, y, tak długo, aż pojawi się czarny ekran. Y, następnie przesuwacie palec z głośności w dół na głośność w górę, trzymając jednocześnie cały czas klawisz zasilania wciśnięty. Wtedy tak długo trzymacie, aż pojawi się menu serwisowe. W tym menu serwisowym najistotniejszą kwestią jest to, że żaden dotyk tutaj nie działa. Musimy posłużyć się klawiszami bocznymi, tu właśnie klawiszami głośności w górę i w dół. One przesuwają belkę na dół do góry i wybieramy taką opcję o nazwie Wipe Data, co czyści naszą pamięć. Przede wszystkim zobaczcie, if your phone is reset, you will need to enter the account, Google account, czyli będziecie musieli po resecie także wprowadzić hasło do swojego konta Google ostatnio używanego na waszym telefonie, chyba że takiego nie mieliście. Także wciskacie Wipe Data Factory Reset, zatwierdzając przyciskiem zasilania, następuje oczyszczenie waszej pamięci, czyli przywrócenie całkowite do ustawień fabrycznych, wszystko z telefonu zostaje usunięte. Następnie Reboot System, czyli resetujemy ponownie nasz telefon. Po chwili będzie on uruchomiony już jako czysty telefon, ale co ważne, będzie też wymagane podanie tego konta Google, chyba że go nie używaliście. Pierwsze uruchomienie może trwać dosyć długo, może to nawet być około pięciu minut, także nie zdziwcie się takiego przypadku. Uwaga, takie właśnie ekran może wam wyskoczyć, czyli weryfikacja tożsamości i dodatkowo będzie blokada ekranu. Nie zdziwcie się, jeśli to będzie tak wyglądało. Jest to normalna kwestia. W takim przypadku musimy nacisnąć użyj mojego konta Google. Takiej opcji standardowo nie ma, więc po resecie mamy taką możliwość, że robimy weryfikację tożsamości poprzez konto Google. Wprowadzamy ostatnio używane hasło i konto. Jeśli go nie pamiętacie, możecie tutaj posłużyć się na przykład numerem telefonu, numerem adresu mailowego pomocniczego, gdzieś zalogować się na innym urządzeniu, sprawdzić hasło, które używaliście, lub też te same konto, jeśli używacie na wielu urządzeniach. Sprawdźcie, jakie, jak ono się nazywa, czyli jaka jest nazwa tego konta i oczywiście hasło. Wprowadźcie te hasło, no i po takim zabiegu mamy w pełni odblokowany telefon. Wybieramy tylko język, no i e, telefon już będzie gotowy do użytkowania zupełnie bez żadnej blokady. Oczywiście dopóki tej blokady nie włączycie. Możecie teraz przenieść wasze dane ze starego urządzenia, tak jakbyście właśnie mieli nowy, zupełnie odpakowany z kartonika telefon bez żadnej blokady.
Jeżeli tym odcinkiem pomogłem Wam wrócić życie Waszego telefonu, pozostawcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!